Jestem z Lipna i kocham to miasto za jego filmową historię.
W Bydgoszczy odkryłem swoje powołanie. Szczęść Boże!
Tak, Toruń. Od niedawna, ale na zawsze.
Kujawsko-Pomorskie to historia. Od ponad stu lat cieszymy się wolnością. Tutaj, na Kujawach i Pomorzu, odzyskaliśmy ją w pełni w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. A kto lepiej o niej opowie, jeśli nie ten, który ją sam przeżył?
Mam sto lat. Całe moje życie to kartki z kalendarza ostatnich stu lat Polski na Pomorzu i Kujawach.
Powrót Pomorza i Kujaw do Polski przebiegał w kilku etapach, od roku tysiąc dziewięćset osiemnastego do tysiąc dziewięćset dwudziestego. Oczywiście nie byłoby to możliwe bez udziału naszych bohaterów narodowych, marszałka Józefa Piłsudskiego, generała Józefa Hallera i generała Józefa Dowbor-Muśnickiego. Kujawsko-Pomorskie to tradycja. Ziemie regionu na przestrzeni lat zamieszkane były przez różnorodne kulturowo i etnicznie społeczności. To wszystko wpłynęło na unikalny charakter naszego województwa. Przekazywane z dziada, pradziada zwyczaje zachowały się do dziś.
Kochamy historię, szanujemy tradycję i chcemy łączyć ją z nowoczesnością.
Naszą misją jest podtrzymywanie wiedzy o tańcu, pieśni i kulturze naszego regionu.
Kujawsko-Pomorskie to dobre miejsce do życia.
Grudziądz, moje miasto.
Mieszkam w Londynie, ale moje serce pozostało w Kujawsko-Pomorskim.
Za żadne skarby nie chcę go opuszczać.
Kujawsko-Pomorskie to ludzie. Jest nas ponad dwa miliony. I mimo że niektórzy przebywają gdzieś indziej, to sercem nadal są tutaj. Tutaj jest nasze miejsce na mapie wolnej Polski.
Nasze ziemie to tysiące lat historii, sto lat w niepodległej Polsce i dwadzieścia lat województwa. Kujawsko-Pomorskie to my.